Hejka, witam was w kolejnym odcinku z M S P i dzisiaj chciałam wam wyjaśnić taką sprawę, ponieważ M S P jest taka plotka, że Juna trzynaście usunęła swoje konto, bo nie ma jej w highscores, ale właśnie wejdziemy sobie highscores. No właśnie, nie mamy Juny teraz. Teraz właśnie nie mamy Juny. Ja Junę oczywiście mam znajomych, jak widzicie. Ma dziewięćdziesiąty trzeci już level, już prawie największy z całego M S P, ponieważ na jakimś tam jeszcze serwerze, chyba na dwóch albo tam trzech, są większe levele. Więc tak, możecie przyuważyć, że tutaj jest taki kwadracik, wyświetlaj tylko te Movie Stars, które były niedawno zalogowane. Ja mam tutaj takiego ptaszka zaznaczonego, że, że tak. Gdy go odklikniemy, mamy na trzynaście. Wiecie dlaczego tak jest? Yy, yy, tak jest dlatego, ponieważ Juna trzynaście właśnie nie wchodzi tak za bardzo już tak często trochę na te konto swoje, ale włącza tam codziennie postery, więc jest dobrze. Ja wam właśnie pokażę, że mam ją znajomych. Żeby nie było. No. Znajomych ma i teraz akurat. Yy, no, yy, Juna trzynaście po prostu nie wchodzi na swoje konto często. Nie wiem, może nie ma czasu, nie wiem. Yy, więc yy, pomyślcie i nie weźcie w plotki na M S P za często, ponieważ może się to skończyć źle. Mogą też dojść do kuchni, jeśli właśnie chcecie też ich dopytać. Ale Juna trzynaście nie usunęła konta i nie będzie usuwać konta, bo ma prawie największy level, więc po co by to miała robić? Eee, no, kto, kto taki, kto w ogóle taką plotkę rozsiał, to ja nie wiem. Eee, no nie pytam takich osób, bo to pewnie kilka osób, a nie jedna, bo jednej to by się nikt nie posłuchał. Nie, Juna trzynaście nie usunęła swojego konta. Jeszcze raz wam to pokażę. Weźcie ten kwadracik, nie zaznaczajcie tym ptaszkiem. I wyświetlą wam się wszyscy. Może i nie tylko Juna. E, właśnie nie ma jej w highscore. Może są też, może są też inni, e, którzy, których e, właśnie, którzy właśnie się nie wyświetlają. Więc e, pomyślcie trochę, nie weźcie w plotki za często, bo naprawdę może to e, często e, źle skończyć. Więc dziękuję wam też e, za oglądanie tego odcinka. To jest już ostatni odcinek w tym roku. Pa!